Nie. To, że tam 1500 zł zapłaciłem, no bo przez sąd to było, przeprosiłem to publicznie, jest okej. Słuchajcie, to jest właśnie to, co mówię. To, że po prostu nie wiem, jak to powiedzieć. Mam twarz, mam jaja. Po prostu. Przeprosiłem. To jest pierwsze promo. Drugie promo zrobiłem tak, jak powinno być. Słuchajcie. Proste. Proste jak drut. Po prostu. A wy się tam śmiejecie. Śmiejcie się dalej, inne rzeczy mnie to absolutnie nie interesuje. Mam honor, mam jaja i mam twarz. Jako mężczyzna. Chociaż pomogłem w domu dziecku. To jest właśnie to. To jest właśnie honor. Właśnie. Proste. To jest honor. Proste. Po prostu pokazałem twarz. Inne rzeczy. Zapłaciłem 1500 zł. I zobaczcie. I co? Wy się śmiejecie? Ciekawy jestem, bardzo ciekawy, bardzo tak ciekawy z punktu mojego widzenia, jakbyście byli w domu dziecka. A w domu dziecka nie jest fajnie. Prosto. Nie jest takie śmieszne, jak to się mówi. Prosto. Widzicie? To nie jest takie proste, jak wy myślicie. Inne rzeczy. Tak, no to no, szacunek jest właśnie. To jest właśnie duży szacunek to, że co ja zrobiłem.
I to jest honor. Jakbyście byli w domu dziecka, inne rzeczy, to uwierzcie, że nie jest tak fajnie, jak to myślicie. Bo dom dziecka, o Jezus, tego. Nie jest to. To jest to samo mogę powiedzieć, może tak głupio zabrzeć to wszystko, ale słuchajcie. W więzieniu. Słuchajcie. W więzieniu. W więzieniu też macie jakieś tam roby.